Witam. Dzień dobry.
Pokaż, już sprawdzam. No jak to się stało? Stary, co? Może zagrajmy z Bruce'em, co? Jak krótki stream dzisiaj. I Minecrafta nie ma sensu na to odpalać. Za każdym razem podpina... A, w ogóle odnośnie Minecrafta, słuchajcie to. Wyprodukowałem farmę 60-levelowych, gotowych do rozmnażania bookwormów na streamie. Skrobę skrzynia, a, dobra, też go. Na kreatywie? Nie na kreatywie. Nie na kreatywie. Nie no, jak to się stało? A kamera podpyta pod ten sam zasilacz?
Zatrzymaj transmisję. Testujmy, czy działa, bo jak nie działa, to będzie mi przykro, ale chyba powinien kurde działać.
Stary, co jest k***a? Ale jak to jest możliwe?
Zatrzymaj transmisję. Czy on daje dla kontentu, jak można być takim nieporadnym? Spierdaj, pajacu. Po chuj tu przychodzisz, śmieciu?
Aha.
Zatrzymaj transmisję.
Also plug in the fan splitter cable.
Czyli to ma być tu. Tak.
No ale po co w czasach all-in-one kupować takiego kloca? Pod content? Stary, co to w ogóle jest?
Also plug in the fan
Zatrzymaj transmisję.
On nie udaje? Nie no, chyba może udawać.
Tak samo jak oni, czyli wejść, odklepać i powiedzieć siemanko i tyle, dajcie. I dla każdego byłby to Sigma Move, bo dużo osób już trochę nie lubi tych freak fightów i konferencji, tego środowiska, nie?
Czekajcie, muszę wziąć prawą rękę kawę.
Czwartego APK w ogóle piknęłeś.
Tak, wiesz co, to pójdę w tanka, ja pójdę full tank. Ja wziąłem Malphite'a, bo patrz, jakie mają piki, nie? Ale...
No widzę, widzę.
No więc ja myślę, że tutaj wziąłem coś, co po prostu będzie w nich skuteczne. A to, że mamy ani na support.
On jest tak salty do 20 godzin, nie ma szans udawać. Kto? Jasku? No ale to, słuchajcie no. Przyszła wadliwa GPU albo wadliwa kurwa nie wiem coś. No coś musi być wadliwe, no. Gdybym ja teraz miał składać ten komputer jeszcze raz, to pewnie bym nie złożył. Ale nie dlatego, że nie potrafię. Ale dlatego, że taka usługa kosztuje bardzo mało w porównaniu do komputera. I uwaga, w cenie takiego złożenia komputera powinien być management kablowy. A management kablowy jest najgorszy. Wadliwe. No ale co Kapuściak zrobił źle niby? Znaczy podłącza wszystko i nie działa. No kogo to wina? 300 zł za godzinę roboty? Godzinę roboty złożenie kompa z okablowaniem? Mi się wydaje, że troszeczkę dłużej. Jest 2 godziny na spokojnie. Spec to zrobię w godzinę na spokojnie. Ale po co robić to w godzinę na spokojnie, masz płacone za godzinę?
Wziąłbym jakiegoś twórcę internetowego, co już ma Instagram, zobaczył, ile mu zasięgu przybyło przed i po walce, nie?
Tak? Mówisz? No to Azdus w sumie walczył chyba w Fame MMA i ma taki Instagram podobny do mojego.
Oto Shaker 5 mówi random wrócę. Świnka Peppa wchodzi do oktagonu. Siema, tu random wrócę.
No i ile on ma tych zasięgów? Aż zobaczę, Azdus.
Znany z tego, że nikt mnie nie zna.
Nie wiem, ile na Instagramie ma.
Jeszcze.
Już ci mówię.
Ale to się zaraz, bo wchodzę do świata.
Azdus.
Bo co, on kupił na AMD-ku.
A to jest najgorsze uczucie. Wydajesz tyle pieniędzy na kompa, stary, składasz go, k***a. Boi się, wiecie, twój pierwszy złożony komputer, boi się złożyć kompa i coś się pierdala. To tak byś, k***a, zapłodnił dziewczynę przy pierwszym razie. Serio. Porównywalne uczucie chyba. Smutku i żalu.
Tylko że to się może nie skończyć najlepiej. W tym
Że nie wiem, to trzeba zapytać kogoś, kto był ojcem. To jest bardzo rzadka sytuacja prawdopodobnie. Chociaż może nie. Po tylu zwarciach, w sensie ja się boję, że jak z kartą graficzną coś nie tak i oni zobaczą, że on normalnie podpina zasilacz, a to <laughs> stary tam jebie prądem w całym mieszkaniu, to ja nie wiem, czy taką reklamację uznają. W sensie, no są sklepem komputerowym, a on jest twórcą internetowym dość lubianym, więc zakładam, że mogliby się zgodzić. 850, jak to minimum 1000 powinno mieć. Nie no, co ma za grafikę? To on ma 5090? Co wy gadacie? To mi się wie, że nie chce. No, 5080, no myślałem, no i... No Jasku ma jakiegoś, Jasku pewnie ma z szachów trochę pieniędzy, ale stary, no to git ma, no to tak. I co ja mam w ogóle w kompie? Pokaż mi, co ja mam w kompie. Ja już nie pamiętam, co ja mam w kompie, prawie PDF pisałem. Ja mam tak. No z tym Intelem, nie? Trzeba było kupić lepszą generację prawdopodobnie. Znaczy inaczej, trzeba było kupić nie generację, tylko ten. Raczej... Nie wiem, w sumie szczerze, chyba dobrze kupiłem. Ja to po prostu wymienię, ja to wymienię później. Bo na razie wszystko śmiga. Zobaczymy. Po prostu wymienię płytę, a chociaż obudowa 1359 zł, stary. Ale wiecie, jaka fajna jest obudowa? Fajna jest. No tak, ale ja to kupowałem, ja to kupiłem w 2022 na grudzień, nie? Pamiętam, ja to składałem na grudzień. Bo ten komp z reguły miał służyć do czego? Bo jak grałem na przykład, grałem na mojej 2080, pamiętam? No przechodziłem z 2080 przechodziłem na po prostu 40. No to grałem w gierkę komputerową, no to generalnie co? Mimo tego, że grafikę rozkręciłem, wymieniłem termopady, odkurzyłem, wymieniłem pastę, to grafika tak osiągała zawrotne temperatury, takie, które po prostu no wkraczały, znaczy uruchamiała po prostu wentylatory na moc, no tak z 90% pewnie bym powiedział, nie? No i było tak było. I to był główny powód wymieniania tego wszystkiego. A tak to generalnie działało. No co, no prawie tam, nie wiem, 10 stopni było na karcie graficznej, parę do wyłączenia kompa, ale śmigało. Później tego kompa Aśka dostała, ale stwierdziłem, że jak się ceny spadły, o wiele spadły i weszły AMD-ki i akurat dostałem współpracę z AMD-kiem wtedy, z samym Prockiem, dostałem Procka wartego tam nie wiem ile tam chyba z dwa koła złotych, a stwierdziłem, kurwa, a kupuję. I w sumie nie kupowałbym chyba kompa na tej najwyższej karcie graficznej teraz. Do streamów może jeszcze, no ale to w cenie karty graficznej tej najnowszej wersji, znaczy na najlepszej dziesiątce to To da się drugiego kompa złożyć po prostu pod OBS-a i wtedy masz dwie jednostki, no ale dwie jednostki w pokoju, które działają, to tak kurczę trochę dziwnie. Ty złożyłeś tego kompa tylko łącznie dzięki Asi? Wtedy co składaliśmy? Co był 2.4H ze składania kompa? Nie, kurwa, stary. Po pierwsze, widzowie przyszpącili, bo widzowie, którzy mieli mieć ogar, okazało się, że tego ogaru za bardzo nie mają i musiałem iść do pokoju i wygooglować, jak uruchomić update BIOSa przez flash po prostu, bo płyta była główna niezupdate'owana pod procka i no udało się zrobić wszystko. Później były jakieś problemy dziwne, no ale co, no to siedziałem, no, robiłem Windowsa, okablowanie długo, długo zajęło. Generalnie to był taki motyw, że tutaj na przykład, to coś z kablami było, tak, to były jakieś kable dziwnie oznaczone i ja zamiast po prostu spojrzeć w instrukcję, to ja czytam czat przez 4 godziny. Później się wzięło tą instrukcję i powiem tak, w***ane was. Jebane was. Nigdy więcej z wami k***a, składam komputera. Nigdy. Wy jesteście trollami. Wy najchętniej to byście zobaczyli, jak ten komputer k***a umiera na moich oczach. Stary, ja wziąłem tego kloca ważącego, nie wiem, tą 4090. Stary, nigdy tyle kasy w ręku nie miałem. Z 11 koła, czy z 12 koła w dłoni. I ja mam to włożyć do takiego do normalnego slota PCI. Wkładam i to jeszcze tak, to jest taki ciężar, że to się łamie. I są takie stópki specjalne, że musiałem dać stópkę pod grafikę, żeby ciężar jakby podtrzymywać. Chore, chore no. Szczerze? Mega p***ne, że tyle kosztuje karta graficzna. Mega p***ne. W cenie jednego metra wtedy pewnie w Warszawie. Ty czytając czat sam siebie już trolujesz? No nie, no k***a, na pewno są osoby, które chcą pomóc. No wczoraj jaskółce inteligenci kazali aktualizować BIOS z poziomu Windowsa. No na przykład też nie wiedziałem kiedyś, nie? Bo ja <clears throat> mam starszego brata, to brat zawsze składał kompy, plus minus. Ja swoją pierwszą jednostkę, którą zakupiłem, to złożył na 1080, to była osoba od brata, taki znajomy ze szkoły. To przyszedł, złożył to, k***a, wiesz, z bomby złożył stary, a on powiedział tak, dobra, to, taki wiecie, komputerowiec, że generalnie no mucha nie siada. I no bo chciałem mieć spokój. I sobie co? No i sobie śmigałem. Później 2080 kupiłem przez gotowca przez sklep komputerowy. No i śmigał dobrze, wszystko dobrze zrobione. Zapłaciłem parę stów więcej, ale co? No mega, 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 mega dojebany komputerek, wszystko śmigało przez lata. No i przyszła zmiana, no to postanowiłem sam złożyć. No bo zamawiałem z różnych sklepów, żeby zaoszczędzić parę stówek, no to zaoszczędziłem parę stówek jeszcze na złożenie kompa, no i co? Okazało się, że robimy 2.4H ze składania kompa, no ale składanie kompa to nie było 2.4H, tylko tak 14-godzinny stream, ale to łącznie z update'owanego tego BIOSu zjebanego, z robieniem Windowsa. Teraz jakbym to zrobił, to prawdopodobnie 3 godziny jest Firand, ale po pierwsze, później był komputer Asi, stary, to składam komputer na streamie i słuchajcie to, normalnie procek nie wchodzi w slota, procek nie wchodzi w slota. Przyszła płyta główna z powyginanymi pinami, po prostu, serio, ja ich nie wygiąłem. Aśka do mnie tak, stojąc tutaj do mikrofonu, nagrywanie jest włączone. Jaśka mi tak, a mi się wydaje, że ty to wygiąłeś. No nigdy mi ta k***a ręka sama w jej kierunku twarzy nie poszła, nie? Stary, jakby ktoś kontrolował moją rękę. Nie no, nigdy bym Asi nie uderzył, no bez jajec, no. Myślisz, że Jasku dobrze włożył kartę?
Ty, ale to jest niemożliwe tak włożyć kartę graficzną ogólnie. Ja pierwszy raz widzę, że grafika była krzywo. Płyta główna, albo te złączki niektóre, co tam muszą, zależy od obudowy, ale to musi czasami wejść jakoś specjalnie. To spoko. On jest specjalny? No nie no, pierwszy raz kompa składał, widzowie. Zawsze pierwszy raz jest ciężki. Niektórzy na przykład streamerzy w ogóle kompa nie składali. Albo inaczej, niektórzy streamerzy na przykład nie wiedzą, jak k***a komputer działa. Zapytaj Krzycha, zapytaj Rando Bruce'a. Stary, Rando Bruce brał k***a informatyka, żeby wymienił mu chłodzenie w procku. Stary, i ten informatyk do mnie dzwoni. Czy wiem, jak wyjąć to chłodzenie, które ma Bruce z procka? No to ja mówię, kurwa, normalnie. No wiecie, co było? Pasta była przyklejona po prostu. Komp był wyłączony pewnie od kilku godzin. Pasta zwarła, no i było trzeba suszarkę po prostu użyć. I Bruce? Ja mówię tak, Bruce, odpalaj streama na Discordzie,
Siema, dziadek.
odpalaj streama z telefonu.
Pograsz z Bruce'em, bo tęsknię za tym duo do słuchania w pracy.
Arturek, no kiedyś może pogram, tylko no, shot do Bruce'a, zróbcie shota. Artur, zrób shota. Czy Random Bruce możesz wbić w końcu rangę typu D1 na przykład? Folia była niezdjęta wtedy? I w ogóle, była niby folia jakaś niezdjęta. I Random Bruce mówi do mnie tak, Random Bruce odpala streama i mówi tak, no ale to Remigiusz ze mną składał tego kompa, to on nie zdjął tej folii. I przyszpącił, że to ja składam tego kompa, a później mówi tak, ja się kurwie, mówię, co ty dasz, ciebie pierdolony. A on mówi, no tak dla jajec powiedziałem. A, no chłopie, normalnie dla jajec. Przychodzą do mnie widzowie i mówią tak, beka, że k***a folii nie złożyłeś. Znaczy nie zdjąłeś. Mega jajca jak kurwesyn, nie? Ale pranka zjebał Random Bruce TV wtedy. Nie, no bo zakładam, że tak 10% z was by się bało wymienić procka w kompie. Ale nie wiem, k***a, w sumie. Dobra, okej, to za dużo 10%. Ilu z was by nie wymieniło procka w kompie? Albo nie wymieniłoby chłodzenia? Ale go rozpierdala ten Yasuo. No ale jak on FH złoży na pierwszy item. Chłodzenie chyba najtrudniejsze z założenia. Nie, no co ty p***isz. Chłodzenie jest tak turbo łatwe. Kiedyś te takie, normalnie te radiatory, które się zakładało na kompa, na zatrzaski takie, co było trzeba użyć giga siły, żeby to wpiąć. No to okej, i było jeszcze mało, mało miejsca wtedy. No ale teraz? Ja nie wiem, czy ktokolwiek kupuje radiator oprócz Jaskuła. Też All-in-One jest taki zajebany. Hej Tobiaszku, dziękuję pięknie. Nie no, ja pamiętam te radiatory, jak czasami się kompa czyściło, no to, no nie no, no było czasami, no. Się zdarło tam jakiś naskórek, jakieś palce. Te nowe powietrzne chłodzenie wydajnością są podobne do IO, tylko że głośniejsze o wiele. No są tańsze przede wszystkim, nie? Te radiatory niektóre. Od, nie wiem, Be Quieta czy tam jakiegoś czegoś. Są po prostu tańsze. No ale co, All in One się ładnie świeci. Jak słychać, jak ta pompa działa, to jest takie fajne uczucie, jak się kompa włączy. Ostatnio włączyłem kompa i mówię, ty kurwa, nie włączyłem go, nic nie słychać. I ja z Kołowi zaproponowałem coś takiego, ale woli od chat GPT, no ale co?
Chat GPT włączył. To nie są kompy teraz, nie? I to jest high-endowy komputer w ogóle. 10 tysięcy złotych. 10 tysięcy złotych to większość teraz zarobi pewnie na wakacjach. Każdy młodzieniec. W 2 godziny na Kicku? Nie, no w 2 godziny na Kicku nie. Jasko nie kupił IO, bo się bał, że będzie musiał wodę wymieniać. Nie, no kurwa. Stary. Ej, żeby grać na szachy, trzeba mieć kurwa coś zjebane w mózgu, serio. No nie wierzę, że Jasko tak gada. Bo był kiedyś taki turbo bogaty, na przykład mógłbym sobie pozwolić, nie wiem, 30 koła za kompa dać. To bym zrobił jakiś taki dębowy mebel, normalnie kurwa z dębu, biurko, takiego hita, nie jakieś te. I zjebał kompa w blacie i zalał taką żywicą czy czymś. Znaczy, nie no dobra, okej, no nie żywicą, jakimś płynem i to wszystko później zakrył jakąś szybą po prostu. Nie no, przesadziłem z tą żywicą. I mieć kompa w biurku po prostu. Kumasz to? Podzespoły mieć w biurku. Oszklone. W dębowym kurwa tym. Kto by tak nie chciał? Ja bym chciał. Fajny pomysł. Ja sobie na ścianie zmontowałem, ale na ścianie czy w ścianie? Ty, stary, w ścianie też spoko. No wtedy jeszcze z biurka może okablowanie to idzie tak instant. A jak p***sz biurko ręką, okej, no to wtedy nie możesz uderzać, chyba, za bardzo. Czy nie wiem, no co się może stać tam? Tam się nic nie stanie komputerowi. Ja taki mam. <laughs> Stary, close enough. <laughs> No też fajnie, też fajnie. W sklejce, ale spoko, spoko.
So the plan is to build a custom gaming PC into a desk. You guys already know. So after a quick trip to Lowe's, we were all set. Oh, and I also bought the acrylic, cause why not? All right, the first was using our CNC router to make some of the more detailed cuts, like the front IO, for example. Moving on, we countersunk every hole on the metal sheets and then began painting them. Also started painting is on, and it'll just look real sleek. After everything was charger. Next, we stained and clear coated the sides of the desk. As you can see, for this build, we're going with a natural finish. So what we had next in line was securing the top plate to the rest of the frame. To do this, we clamped it in place before drilling all the pilot holes to get it lined up perfect, and then secured it with a bunch of wood screws. Wood right above where it was at, so you know desk, and just need to build the PC inside. Right now is now fully complete. Time to take this thing home and get it all set up.
Nie no, nie powiecie, że to jest.
I know I brushed over a lot of the details, so if you have any
No nie, to musiało być trochę większe biurko, bo tak gdzie grasz, tak się. Nie, to chujowo, w sensie to obok, obok najlepiej.
Kiedyś szłam sobie przez las, ubrana od stóp do głów i jakiś typ se walił konie do drzew, także pozdrawiam serdecznie.
To chodziłem do lasu, żeby mnie komary gryzły w a ja waliłem konia do tego. I na drzewo spuszczałem się. Kto wie, może teraz nadal to robię, hehe.
<laughs> Nie no, to jest jeden z moich ulubionych filmików.
I jakie tam słowo widzowie?
Wszystkie ciotki.
Ciotki, psotki.
I moja ręka. Stary.
Podchodzę, Krzysiu.
O.
Idę, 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 idę. No spokojnie, spokojnie.
O!
A taka nas se mogą wziąć, ale się dole tam stary pa.
Erkuję.
Kiedy Rarecrafcik? No chyba zaraz, chyba zaraz.
O kurwa,
Zobaczymy, co tam się dzieje.
Wiesz co, nie, miałem jakąś nie najgorszą erkę, ale nie jakąś wybitną. Yasuo po prostu stał i robił za frontline.
Ja mogę odpalić tego aircrafta i po prostu go włączyć. Kurczę, no nie wiem, co się stało z tą ręką. Ja pamiętam, że kiedyś miałem taką kontuzję, ale to... Jak to brzmi? Kontuzja, stary, ja tylko siedzę przy biurku. To jest... Aśka mówi, że za długo przy biurku siedzę. A ja wczoraj powiedziałem, to posiedzę jeszcze trochę. Pograłem w WoWa wczoraj. A czemu nie ma dźwięku? A kurczę, muszę wyjść. Wczoraj też biłem trochę leveli. Znaczy przygotowałem sobie książki. Drama rozkręcona, Bruce płacze, bo nie chcesz go zaprosić na kawalerski. Czekajcie, muszę testować gierkę. Na jaki kurwa kawalerski?
Mógłby.
Za 6 stówek procesor? A to nie jest chłodnik?
Nie panowie, ja serio wierzę, że oni muszą trollować.
Mogę dokupić podzespoły?
Droga raz trudniejsza na diamenty niby.
No ja wiem, że teoretycznie ja mogę zupgrade'ować tego kompa, ale kurde, na dobrą sprawę to też mogę go opchnąć gdzieś.
W sensie...
Albo dać młodszej siostrzyczce mojej kochanej. Co to jest? To jest dysk? To jest...
Ale actually to jest pojebane, bo to jest 20 lat różnicy prawdopodobnie. Ile tam? Nie pamiętam, ile ja mam. Ja mam 33 lata. 33 lata, no to 14 lat to nie, to już były jakieś tam mniejsze SSD-ki, ale kiedyś hard drive'y stary, k***a, taki giga nie? Wkładałeś to, mieliło przy kompie, a teraz takie gówienko stary, podpinasz pod jeszcze tego, pod jakiegoś k***a slota blisko tego i to jest nienormalne, to jest nienormalne, to jest nienormalne, to jest moim zdaniem nienormalne, że to zbudował człowiek, który jeszcze 2000 lat temu mordował się o to, czy istnieje Jezusek, czy nie. A nie, czekaj.
No dawaj.
Dobra, dawaj. Ja uciekam, bo padnę. A może im pomogę na górze.
Ty, a gdzie Minecraft?
O kur... Ale wleciał.
Czy my zaproszę Bruce na kawalerski? Ale jaki kawalerski?
Ale on jest z nim manewrować. No ale to chyba... Ale on jest sztywny w ogóle, jego ciężko jest z nim manewrować.
Nie, te duże są łatwe, te duże są łatwe. Ej, ale ładnie, ładnie zrobił, co? Tutaj. A nie, czekaj, to jest bazówka chyba, to jest bazówka. Ale czemu on wziął białego kompa z czarnymi elementami? Nie kumam.
A nie spojrzałem na teamku, po prostu widzę czterech ataków, pikuje Malphite'a. A mogłem wziąć po prostu, nie wiem, jakiegoś Renektona pod linię. A byłoby to lepsze, byłoby to lepsze.
A, motyw szachowy.
Że oprócz Lola, no wczoraj grałem w pik w ogóle. Dzisiaj też moglibyśmy w pika zagrać, nie wiem, ty grałeś w pika, Bruce?
No.
No daj.
Harry, a ten, mój bracho, jak mieszkaliśmy na wieżowcu, a mieliśmy sąsiada niżej. I żeby zrobić lana, to kompa do mieszkania, nie k***a, stary, normalnie kablem. Kablem z 13 piętra na dół. Był lan. Taki mam tutaj jeszcze bez zakoblowania kabel. Ale co to jest? A to jest na ścianie. Aha, to jest ściana. Ale po chuj. Czekaj. Tu jest jakiś double skos dziwny, czy to? Nie, czekaj, bo mój mózg nie ogarnia. No poddasz okej, ale czemu to jest skos w skos jakby? Dole masz. A, czekaj. Czekaj. Co to jest ta biała linia tutaj?
No nie, czekaj, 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 ściany. Stary, ale patrz. No tu leci skos, nie? Tu leci skos. I ty masz później prosty, praktycznie. I tu jest dalej, co to jest? To jest jakaś... Stary, ja nie wiem, co to jest. Mój mózg tego nie ogarnia. No widzę ścianę do dole, ale to właśnie... Jeszcze widzę ścianę do dole, patrz. Dobra. Czy wasz mózg to ogarnia? Serio, k***a, na Orlika przeszli już? Wyobraź sobie trójkąt, idzie i tam to jest dach. Aśka, weź, czekaj, weź ogarnij mi to zdjęcie. Skos, ściana, skos. Dziwne, nie? Ale chuj ta wnęka przy tym skosie. W sensie, nie no i ja tego nie ogarniam.
No tu jeszcze jest.
Czekaj, jakby ten skos był tylko do tej wnęki, a od tej wnęki leci kolejny skos? Dziadek łapie się na AI. Na jakie kurwa AI?
To wygląda jak
Stary, to jest mega dziwne zdjęcie jak coś. Zapraszam Bruce na kawalerski? Nie. Bo ja nie będę robił kawalerskiego. Zaproszę Kapusiaka na kawalerski. I Eryka. I mojego brata. I Asię. Asię na kawalerski zaproszę, żeby mogła zobaczyć fajne prostytutki. I kolejne.